Hej, witajcie, ja jestem Matimo, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj omówimy sobie balans, nowe hypercharge, ceny skinów wraz z ich animacjami, pogadamy o jajach potworów i o ich dropach oraz przedstawię wam 40 nowych mutacji, które będą dostępne w grze już za kilka dni. Oczywiście wszystkie materiały wziąłem od Kairosa, ale jeśli spodoba wam się ten film i będziecie chcieli więcej omówień aktualizacji na moim kanale, to zostawcie suba, ponieważ kiedy będę miał odpowiednią liczbę subów, Supercell zauważy mój kanał i może dostanę taką możliwość, że będę mógł robić własne sneak peeki oraz może dostanę możliwość rozdawania wam skinów. Tak więc jeśli chcecie, żeby tak się stało, no to zostawcie suba, zostawcie łapkę w górę, żeby ten sneak peek dotarł do jak największej ilości osób. No i nie przedłużam dalej i zapraszam was do oglądania. Okej, zacznijmy sobie od informacji, czym są mutacje. No więc mutacje to nowe, najróżniejsze buffy dla 40 różnych postaci, które będą dostępne w grze tylko i wyłącznie podczas eventu Godzilla. Będą one aktywne na trybach oznaczonych modifiersem oraz na nowym trybie Godzilla City Smash, na którym oprócz mutacji nasze postacie będą poruszały się szybciej. Mutacja do Shelly powoduje, że jej atak będzie strzelał podwójnie. Co się z tym wiąże? Podwójny damage. Tak więc jeśli na blisko podejdziemy do kogoś właśnie z mutacją, zadamy mu podwójny damage. Dzięki mutacji Nity będziemy mogli spawnować dwa miśki naraz. Pamiętajcie, że oba Star Powery działają z dwoma miśkami, no i możemy mieć tylko i wyłącznie dwa miśki w tym samym czasie, więc jeśli rzucicie kolejnego ulta, no to te dwa poprzednie miśki się usuną i postawią się te nowe. Mutacja Colta powoduje, że jego główny atak może niszczyć środowisko, czyli ściany, krzaki itd. Oraz ma troszeczkę większy zasięg. Brock podczas swojej mutacji będzie strzelał podwójnie rakietami, tak jak widzicie teraz na ekranie. No i dodam wam, że ten płomień, który zostaje po rakiecie Brocka, również zrespi się dwa razy. Mutacja El Primo daje mu aż 3 buffy. Po pierwsze, permanentny 10% buff jego HP. Po drugie, jego ult będzie leciał bardzo, ale to bardzo szybko, przez co będzie nam łatwiej trafić przeciwników. No i ostatni, trzeci buff jest taki, że El Primo będzie ładował swojego ulta szybciej. Mutacja Poco powoduje, że kiedykolwiek uderzymy Poco, to on zacznie się healować po małą ilość, ale warto wspomnieć, że ten heal się stakuje, więc jeśli na przykład Colt uderzy wszystkimi sześcioma pociskami w Poco, to Poco 6 razy będzie się healował po taką samą ilość, więc jest to bardzo, bardzo OP, zaufajcie mi.
Nie wygląda to, ale jest OP. No i warto dodać, że ten heal również działa na teammate'ach. Mutacja Rosy powoduje, że po użyciu jej ulta zrespi się ogromna ilość krzaków dookoła. Mutacja Tika powoduje, że spawnuje on oprócz tej swojej głównej głowy jeszcze kolejne dwie. Tak więc jeżeli jedna głowa Tika to było za mało, żeby wkurzyć cały enemy team, no to teraz macie trzy. Mutacja Rico powoduje, że jego pociski odbijają się więcej, no i dodatkowo po odbiciu mają większy zasięg. A i warto dodać, że wpływa to jednocześnie na jego atak i na jego ulta. Mutacja do Penny powoduje, że spawnuje ona dwa turety jednocześnie. No i tak jak Kairos mówi, weźcie pod uwagę to, że jeden turet, nieważne jak go rzucicie, zawsze zrespi się wyżej, a drugi zawsze zrespi się niżej. Mutacja Carla ma dwa buffy. Po pierwsze, jego kill wraca szybciej. To jest w sumie jeden z jego star powerów, ale w połączeniu z tym star powerem ten kill wraca momentalnie. Ale drugi buff, który jest mega, mega, mega broken, jest taki, że Carl ma praktycznie podwojony movement speed w trakcie używania swojego ulta. I tak jak widzicie teraz na ekranie, Carl może z jednego końca mapy dolecieć na drugi, używając tylko i wyłącznie jednego ulta. Mutację Bo widzieliśmy na Brawl Talku, ale oprócz tego, że może on postawić nieskończenie wiele min na mapie, co jest mega broken, będzie ładował jeszcze swojego ulta szybciej. Stu i jego mutacja powodują, że Stu zawsze ma naładowanego ulta. I oba Star Powery działają na tą mutację, więc możecie spamować ulta, używając Star Powera healującego, przez co jesteście praktycznie nieśmiertelni. Mutacja Piper powoduje, że strzela ona dwa pociski, używając jednego ataku. I jeśli Piper jest nadal za mało broken, no to powodzenia grając nią na właśnie mutację. Kolejna mutacja, którą widzieliśmy na Brawl Talku, to mutacja do Pam. Powoduje ona, że Pam ma nieskończenie wiele ammo, no i możemy cały czas biegać i spamować jej atakiem. I tak jej Star Power, który ją healuje, działa z tą mutacją i możemy nieskończenie wiele się healować. Frank ze swoją mutacją dostaje trzy buffy. Po pierwsze, porusza się on szybciej. Po drugie, ma on więcej HP oraz po trzecie, jego atak zawsze, ale to zawsze może zniszczyć ściany. Mutacja Bea powoduje, że za każdym razem, kiedy użyje ona swojego głównego ataku, wokół niej pojawia się ta taka jej pszczółka z gadżetu i kiedy Bea może spamować tym atakiem, no to te pszczółki mogą być praktycznie przy niej cały czas, zadając dodatkowy damage. No a jeśli Bea będzie bardzo dużo trafiała w przeciwników, no to tych pszczół będzie bardzo, ale to bardzo dużo, przez co będzie bardzo ciężko ich unikać.
Ult Groma ma teraz 4 dodatkowe bomby, które będą wystrzeliwały w kształcie Xa. No i oprócz tego jego ult, a raczej ładowanie jego ulta zostało bardzo zwiększone. Mutacja Bonnie, kiedy jest ona w swojej armacie, powoduje, że wystrzela ona 3 pociski naraz, które lecą na boki. A gdy użyje ulta i skoczy na kogoś, to przeciwnik jest zamrożony na dosłownie małą sekundę. Mutacja Gale'a powoduje, że jego główny atak jest trochę bardzo, ale to bardzo szerszy, tak więc jeśli nadal macie trudność z trafianiem Gale'em, no to teraz możecie spamować auto-aimem i zawsze traficie. Mutacja Belli powoduje, że po trafieniu swojego głównego ataku w przeciwnika, to ten atak rozdzieli się na 5 innych ataków. Warto dodać, że gdy Bella nie trafi swojego ataku albo uderzy go w ścianę, to te pociski nie rozlecą się. One rozlecą się jedynie po uderzeniu w przeciwnika. Mutacja do Asha powoduje, że spawnuje on więcej tych swoich małych szczurów pomocników. I jeśli każdy z nich uderzy w przeciwnika, no to naładują Ashowi Rage'a do fulla oraz z powrotem naładują mu kolejnego ulta. Mutacja Loli powoduje, że używając jednego ulta może zespawnować ona swoje dwa ego. No i gadżety działają tylko na jedno ego, ale drugi Star Power działa na oba, tak więc możemy mieć podwójnego heala z ulta. Mandy, podobnie jak Bonnie, strzela dwa osobne pociski oprócz tego głównego. Tylko że Mandy robi to przy użyciu ulta, tak więc zamiast jednego ulta macie trzy, które lecą w trzech różnych kierunkach, co na niektórych mapach może być nawet broken. Mutacja Hanka powoduje, że za każdym razem, kiedy otrzyma on damage, no to strzela torpedami ze swojego ulta. Tak więc jeśli Edgar na was skoczy, to nawet nie musicie go bić, bo on pewnie sam zginie przez to, ile będzie tych torped przy nim. Mutacja Angelo, znowu podobnie jak u Bonnie, rozdzieli jego atak na trzy różne pociski. No i warto dodać, że po użyciu ulta wszystkie trzy pociski będą zatruwały. Mutacja Max powoduje, że ma on nieskończenie wiele ammo. No i przy okazji nie używajcie wtedy drugiego Star Powera, ponieważ staje się on kompletnie useless. Mutacja do Sprouta powoduje, że używając tylko i wyłącznie jednego ataku wystrzeliwujemy dwa pociski, no i jego pierwszy Star Power działa tylko i wyłącznie na jeden pocisk. Mutacja Squeaka powoduje, że za każdym razem, kiedy użyję ulta, oprócz tych małych bomb, które lecą, no to zrespią się te duże, jego bomby z głównego ataku, co podwoi damage, no i przy okazji Squeak będzie ładował ulta szybciej. Mutacja Ruffsa, podobnie jak Rico, pozwala mu na więcej razy odbijać jego pociski i lecą one dalej, ale wygląda na to, że jego pociski lecą jeszcze dalej od pocisków Rico, ponieważ dosłownie mogą przelecieć całą mapę. Mutacja Buzza powoduje, że jego ult ma bardzo, ale to bardzo zwiększony zasięg. Nie wiemy dokładnie, o ile ma go zwiększonego, ale na większości map, używając go po prostu na ślepo, pewnie trafimy w jakąś ścianę i się tam przyciągniemy, tak więc Nie wiadomo, jaki jest zwiększony ten zasięg, ale jest on bardzo, ale to bardzo długi. Mutacja do Eve powoduje, że za każdym razem, kiedy dostanie ona damage, no to spawnuje te swoje dwa potworki. Mutacja do Janet powoduje, że podczas swojego ulta spuszcza ona bomby kilkukrotnie razy więcej i szybciej. No i Janet może ładować swojego ulta o wiele szybciej. Mutacja Greya pozwala mu na posiadanie 6 aktywnych portali w trakcie meczu. Mając na myśli 6 portali, mam na myśli, że wiecie, jeden jego ult spawnuje dwa portale, tak więc może on mieć 3 ulty w tym samym czasie w jednym meczu. Mutacja Melodii pozwala jej na posiadanie dwóch dodatkowych nutek, oprócz tych trzech, które ma teraz. No i warto wspomnieć, że te nutki oprócz tego będą trwały znacznie, ale to znacznie dłużej. No i jej star powery i jej gadżety będą na te nutki oddziaływać. Mutacja Spike'a powoduje, że jego główny atak rozwala się na jeszcze więcej kolców i tak, działa to z coverballem i tak atak Spike'a jest niemożliwy do zdodżowania. Mutacja Crowa powoduje, że jego atak po uderzeniu w ścianę lub osiągnięciu maksymalnego dystansu lub po uderzeniu przeciwnika wraca do niego. I tak, jeśli uderzymy przeciwnika, to te ataki przez niego przelecą i wrócą, przez to zadają podwójny damage. Leon po użyciu ulta stawia dwa klony. I tak, podczas mutacji jego gadżet może dostawić trzeciego klona. Mutacja Meg dodaje jej dwa dodatkowe ataki do tego swojego głównego ataku, przez co jej damage może zostać potrojony. I oprócz tego, kiedy zniszczymy jej tego robota, no to Meg strzela jednym dodatkowym pociskiem, używając tylko i wyłącznie jednego ammo, żeby mogła szybciej naładować swojego ulta. Mutacja Surge'a powoduje, że używając ulta na pierwszym levelu, od razu upgrade'ujemy się na level czwarty. Mutacje będą dropić z potwornych jajek, które będziemy mogli dostać, grając nowy tryb City Smash i wygrywając mecze. Mam na myśli, oprócz 3 stardropów dziennie, będziemy mieli do otworzenia jeszcze dwa jajka. Ale pamiętajcie, że to wszystko zostanie usunięte zaraz po zakończeniu eventu Godzilla. Mutacje można bardzo łatwo wydropić, ponieważ jest aż 50% szans, że dostaniecie mutację z rzadkiego, super rzadkiego oraz epickiego jajka, a pozostałe 50% szans to monety, powerpointsy, blink, kredyty oraz inne nagrody kosmetyczne. Mityczne jaja mogą dać wam rzadkie lub super rzadkie skiny, a legendarne jaja mogą dać wam epickiego skina, legendarnego skina oraz jeden z trzech hypercharge'owych skinów.
I tak, nie przesłyszeliście się, jest mała szansa, że z legendarnego jajka możecie dostać skina Robo Mike, który jest legendarny. No i nie wiadomo, jak często będą wypadać nam mutacje, ale bardzo możliwe, że jeśli będziecie aktywnie grali w grę przez cały event, to zbierzecie wszystkie mutacje. Dobra, teraz pogadajmy sobie o 6 nadchodzących hypercharge'ach do gry. I pierwszym z nich jest Hypercharge Brocka, który nazywa się Rocket Barrage. Powoduje, że Brock strzela ogromną ilość rakiet przez łącznie 4 fale. No i te rakiety z ulta mają zmniejszony damage, ale uwierzcie mi, że może być on o wiele bardziej zabójczy niż jego normalny ult. Hypercharge Gina, czyli Hyper Hands, powoduje, że jego ult strzeli dodatkowe dwie ręce, które mogą przyciągnąć przeciwników. W zasięgu do 5 kratek niemożliwe jest, żeby zmisować jego ulta. Hypercharge Max nazywa się Unlimited Energy. Po aktywacji ulta Max wyrzuci energetyka wszystkim swoim teammateom, nawet jeśli ci będą gdzieś daleko. Oprócz tego, że teammate Max dostaje bardzo duże przyspieszenie, to trwa ono 3 razy dłużej niż jej normalny ult. No i oprócz tego jej teammateci po dostaniu energetyka naładują sobie 25% ulta. Hypercharge Nity, czyli Hyper Bearing, no i powoduje on, że jej misiek będzie miał dodatkowe 20% HP oraz będzie 15% szybszy. No i spowoduje on, że bardzo ciężko będzie uciec przed tym miśkiem, no przez co ten misiek stanie się jeszcze bardziej zabójczy. Hypercharge Sandy'ego nazywa się Swift Winds. No i powoduje on, że Sandy oraz jego teammateci dostają 25% boosta speeda, jeśli przebywają w jego ulcie. No i oprócz tego, kiedy ult wyląduje, ogłuszy on przeciwnika zupełnie jak ult Otisa, ale tylko na pół sekundy. Hypercharge Tika to Head Strong. No i po pierwsze, jego głowa szybciej ląduje po użyciu ulta. Po drugie, jego głowa jest o wiele szybsza. No i po trzecie, po wybuchu lub zniszczeniu zostawia po sobie 6 min, zupełnie jak jego pierwszy gadżet. No i kurczę, no te miny biją po 4000 damage'a, więc pod żadnym pozorem w nie nie wchodźcie. Dobra, przejdźmy teraz do balansu, bo jest tego dosyć sporo. No i po pierwsze, Gus. Jego ult odpycha teraz przeciwników na aż 3 kratki, więc jest to mega dobra kontra na asasynów. No i odepchnięcie działa również, gdy użyjemy ulta na teammateach. Mr. P dostaje dwa buffy ulta. Po pierwsze, te pingwinki będą poruszać się 20% szybciej oraz jego spawner dostaje 13% buffa HP, przez co jego ult staje się jeszcze cięższy do zniszczenia oraz jeszcze bardziej wkurzający.
Kolejne dwa buffy dla Mortisa. Pierwszy to 6% buff jego damage'a. Na 11 levelu będzie to teraz 2000 damage'a zamiast 1880 oraz jego gadżet Combo Spinner dostaje takiego samego buffa. Willow dostaje buffy Star Powerów. Po pierwsze, speed kontrolowanego przeciwnika przy użyciu Star Powera, który przyspiesza, zostaje zwiększony z 25% boosta na 33%. Dodatkowo jej Star Power Love is Blind, który redukuje szybkość ładowania pocisków przeciwników, zostaje zwiększony z 20% spowolnienia do 30%. Barley dostaje 5% buffa damage'a do jego głównego ataku oraz ulta. Hypercharge Rosy będzie ładował się teraz 25% szybciej. Janet dostaje ogromnego 33% buffa do damage'a jej ulta, który teraz będzie zadawał 1600 damage'a zamiast 1200. Angelo dostaje ogromnego nerfa damage'a trucizny z jego ulta. Ten damage zostaje zmniejszony o aż 50%, czyli zamiast 1100 będzie to tylko 550. Ult Charlie będzie ładował się teraz 17% wolniej, czyli będzie miała ona teraz swojego ulta po uderzeniu 7 ataków, a nie 6, tak jak było do tej pory. Dodatkowo jej zasięg głównego ataku zostaje zmniejszony o 7%, czyli około 2/3 jednej kratki. Piper dostaje nerfa jej minimalnego damage'a na blisko, ponieważ na maksymalnym levelu będzie to 888 zamiast 982, więc jest to prawie 100 damage'a mniej. Nani dostaje 8% nerfa damage'a głównego ataku, no i nie będzie mogła już zabijać na hita brawlerów z małą ilością HP. Damage głównego ataku Cordeliusa zostaje zmniejszony o 4% oraz jego główny atak będzie ładował jego ulta 16% mniej. Spike w końcu po tylu latach dostaje dwa nerfy. Po pierwsze, 4% nerf jego głównego ataku, a po drugie, jego pierwszy gadżet dostaje identycznego nerfa. Belle będzie ładowała swojego Hypercharge'a 25% wolniej. Melody dostaje dwa nerfy. Pierwszy to zmniejszona tarcza drugiego gadżetu z 15% na 10%. No i drugi nerf to zmniejszony speed pierwszego Star Powera z 8% do 6%. Hypercharge Crowa dostaje dziwnego buffa, ponieważ jego atak, znaczy te pociski z ulta mi chodzi, będzie wracał do niego w trochę inny sposób, po uderzeniu w ścianę, mimo że na pierwszy rzut oka nie widać różnicy.
Kit dostaje dwa buffy oraz nerfa. Nerf to skrócony czas trwania gadżetu, gdzie Kit wskakuje do kartonu z 5 sekund do 3 sekund, ale jego główny damage dostaje 25% buffa, czyli będzie to teraz 2000 damage'a, no i taki sam buff dostaje jego ult. Pierwszy gadżet RT Inline zostaje zmieniony w Out of Line. Aktywacja go spowoduje, że od razu naładuje się nam ult. Nieważne, czy jesteśmy w jego formie podstawowej, czy tej rozłożonej. Hank dostaje buffa oraz nerfa. Buff polega na tym, że po aktywacji ulta Hank uleczy 50% swojego brakującego zdrowia, ale z tym wiąże się również jego 7% nerf HP. Na 11 levelu będzie to teraz 10 800. Chuck będzie mógł teraz kłaść swoje stacje, nawet jeśli jest w zasięgu jednej z nich, ponieważ gdy celujemy, rozstawiamy stację, a gdy po prostu klikniemy na ulta, będziemy mogli przez nie przejeżdżać. Okej, dotarliśmy prawie do końca, ponieważ zostały nam jeszcze nowe skiny. No i przedstawię wam teraz ich animację wygrywania, przegrywania, wygląd głównego ataku, wygląd ulta, no i ceny. No ale zacznijmy sobie od informacji o skinach hypercharge'owych. Jest to nowa rzadkość skinów, która zawiera wszystko, co mają w sobie legendarne skiny oraz dodatkowo zmienia model brawlera po odpaleniu hypercharge'a. No i Godzilla Buzz to pierwszy hypercharge'owy skin. No i możemy go odblokować na dwa sposoby. Pierwszy z nich to mała szansa na dropnięcie go z jajek potworów oraz drugi, gdzie możecie dołączyć do aktywnego klubu i jeśli wasz klub ukończy specjalny event, podczas którego będziecie musieli otwierać jak najwięcej jajek, to dostaniecie tego skina za darmo oraz dodatkowo 55 gemów. No i przejdźmy sobie teraz do reszty skinów, ale jeszcze zanim to, no to chciałbym wam powiedzieć, że nie będę omawiał każdego skina po kolei. Po prostu do końca tego filmu będziecie mogli sobie obejrzeć wszystkie animacje, no i tam będziecie mieli napisane ceny, ponieważ tak, zgodnie z tą ankietą, którą zrobiłem chyba wczoraj, no to chcieliście, żebym ten film wstawił jeszcze dzisiaj, a kiedy to nagrywam, jest jeszcze 20, więc muszę bardzo przyspieszyć z montażem. Tak więc nie będę teraz gadał o każdym skinie z osobna, ale będziecie mogli go obejrzeć. Tak więc ode mnie w tym filmie to byłoby na tyle. Dziękuję wszystkim za obejrzenie. Zachęcam jeszcze raz do subskrypcji, jeśli chcecie zobaczyć więcej filmów i sneak peeków. No i co? W tym filmie to byłoby na tyle. Na razie i cześć. Hej, hej!